Bejba, witam was bardzo serdecznie w nowym filmiku na tym kanale i w dzisiejszym materiale pokażę wam, jak zdobyć dwa halloweenowe zwierzaki, czyli kotka oraz dynię. Ale zanim przejdziemy do tego materiału, chciałbym bardzo serdecznie podziękować najnowszym pięciu subskrybentom, którymi są Gabriela Włodarczyk, K H T Julia, I Hate Snake'u, Dariusz Dolczewski oraz Tokyo Mushroom. Jeśli ten film Ci się przydał, to byłoby mi naprawdę bardzo milutko, jakby zostawił subskrypcję na tym kanale. Pozdrowienia dla wspierających, którymi są Vicky, Lucy Star Stable, Roeal, Carmela, Kla M S P R K, Pingwinek Marta, Klara Siwiak, ciocia od YouTube'a, Żuczał X Blinke, Victoria Wilk, Loren Slowclaw, Hista Crew, Pablo Escobar, Olivia Simsy and S S O Pomarańczowa Pomarańczka oraz Blind Mall. Naprawdę dziękuję wam, kochani, z całego serduszka. Nie zapomnijcie, aby zostawić łapeczkę pod tym filmem, a ja już dłużej nie przedłużam i bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania tego filmiku. Na początku oczywiście pokażę wam, jak zdobyć tego magicznego kabaczka właśnie z polowań na dynię w Dolinie Złotych Wzgórz, więc aby to zrobić, oczywiście musimy udać się do twierdzy galopującego Thompsona, więc ja już tam oczywiście wjeżdżam. Kiedy już tutaj właśnie aktualnie jesteśmy, musimy udać się właśnie do odpowiedniego portalu i będzie to, moi kochani, ten tutaj po środeczku, tam gdzie oczywiście będzie dynia. Jest to mianowicie właśnie ten portal, czyli Dolina Złotych Wzgórz. No i oczywiście sobie wskoczymy, ja sobie oczywiście również wezmę tutaj yy, to. <laughs> Bo wtedy po prostu dostanę jakieś punkty, więc super. Teraz oczywiście musimy szukać tutaj dyni, aktualnie tutaj jej nie ma. A jeśli nie wiecie, gdzie te dynie mogą być, to zapraszam was oczywiście do filmiku z zeszłego roku, bo właśnie tam wszystko fantastycznie wam pokazałem, właśnie lokalizację tych dyń i one w tym roku są właśnie w tych samych miejscach, więc super. Kogoż ja tu widzę? Oczywiście nasze ukochane dynie. No dobrze, a więc klikamy i teraz będę musiał was po prostu poszukać. Jedna jest sobie tutaj, druga poszła gdzieś tutaj, chyba. Chyba dobrze widziałem. O tak, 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 bo ekran mi się ściemnia. O, mamy drugą. No i mamy trzecią. I teraz wystarczy oczywiście powrócić do mamusi dyni, która jest sobie tutaj i ucieka od nas. Super, <laughs> trzeba ją dogonić. Yy, I wtedy powinniśmy w teorii dostać żetonki, więc zobaczmy, cóż otrzymamy. Aha, chyba dlatego się tak wydarzyło, bo po prostu wziąłem zadanie, więc yy, no. Za którymś razem, jak będziemy właśnie polowali na te wszystkie dynie i uda nam się je wszystkie złapać, to wtedy właśnie zamiast tego, co powinniśmy dostać z tej dyni, otrzymamy właśnie tego zielonego kabaczka, więc mega fajnie.
Ja wam to teraz przyspieszę, jak będę właśnie tutaj zdobywał tego zielonego kabaczka i odezwę się do was wtedy, kiedy już po prostu uda mi się go zdobyć. Dobra, nie, po prostu ja jestem ślepy, okej? Uznajmy, że tak jest, bo naprawdę okulary mi już naprawdę nawet nie pomagają. Dobrze, ja już go otrzymałem i to jest magiczny kabaczek. Ta piękna tykwa jest najszybsza na swoim poletku. Ma małe nóżki, ale ogromny upiór. To wygląda bardzo fajnie. Jest to właśnie taka biało-zielona dynia, taki biało-zielony kabaczek. Jest naprawdę mega słodki, tak jak w ogóle wszystkie kabaczki właśnie. I szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że aż tak szybko uda mi się ją zdobyć, więc mega fajnie. A teraz pokażę wam, jak oczywiście zdobyć kotka halloweenowego z kotła. Teraz zaprezentuję wam, moi kochani, buga właśnie na kocioł, bo w teorii moglibyśmy oczywiście e, wydawać te wszystkie składniki do kotła i się ich pozbywać, ale jest sposób, aby je zatrzymać. Trzeba sobie otworzyć na pewno kartę naszego konia, klikając literkę C. Kiedy już to mamy, wystarczy oczywiście spaść tutaj gdzieś w dół. Więc spadamy i klikamy właśnie na zmień nazwę. Teraz, kiedy już właśnie wróciliśmy do twierdzy, możemy oczywiście puszczać się z tym okienkiem. I o to właśnie od początku nam chodziło i możemy teraz aktualnie właśnie uczynić buga na szafę. Klikamy sobie w magazynek i zamykamy właśnie to. Nasz magazyn już właśnie działa i teraz wystarczy tylko zrobić wszystko według mojej instrukcji, czyli otwieramy sobie właśnie tutaj na przedmiotach w szafie. Kiedy już jest to gotowe, to oczywiście klikamy sobie właśnie na kociołek i musimy teraz na pewno przełożyć po prostu te składniki, których nie chcemy się pozbyć. I polecam oczywiście do każdej kombinacji dodać okruchy. Czyli tak, dam sobie okruchy, dam sobie na przykład mech oraz na przykład dam sobie, hmm, właśnie maść ducha, niech będzie. I teraz trzeba to zaznaczyć. Na pewno chcesz rzucić te przedmioty do kotła i klikamy oczywiście teraz na tak. Szybciutko zamykamy szafę i klikamy tutaj. I patrzcie, co teraz się wydarzy. Otóż otrzymaliśmy właśnie, co my tutaj otrzymaliśmy. Yy, to na pewno i coś jeszcze, więc super. I teraz właśnie możemy powtarzać tego buga do woli, jak tylko właśnie kocioł się nie zatnie i będzie potrzebował czasu znów. I trzeba tak robić właśnie do tej pory, aż uda nam się otrzymać kotka. Jeśli znacie jakiś na to trik, żeby po prostu móc wrzucać parę składników cały czas i żeby po prostu ten kocioł się nie blokował, to możecie napisać oczywiście w komentarzu.
Bardzo dziękuję za oglądanie i cześć.